A się dzisiaj ładnie ogoliłem do odcinka. No to ja was witam, moi drodzy, kolejny odcinek Urokiego Dogiego, baby! I dzisiaj po wielu miesiącach wrócimy sobie do oglądańska obłędnego cyfrowego cyrku. Twórcy wypuścili trzeci odcinek i w sumie ja zdążyłem zapomnieć o istnieniu tej serii i wspólnie sobie zobaczymy dzisiaj kolejne zwariowane przygody Pomni. I pisaliście mi również, żebym obejrzał jeszcze więcej innych serii od Glitcha, czyli na przykład Murder Drones. Zastanowię się, jak zostawicie bardzo dużo łapek w górę, to może nagram. No ale w międzyczasie, zanim zaczniemy, tutaj w komentarzach zostawcie komentarz o treści #cyrk, a my lecimy. Kawka gotowa, loading jakiś wieczny, nie wiem po co, nie wiem dlaczego, 24 minuty. Let's fucking go, odcinek trzeci, Misterium Majętności Mildenhall. Ja sobie tutaj na górnym monitorze odpaliłem jeszcze listę postaci, żebym nie mylił imion. Napisy są włączone, wszystko po polsku, więc let's fucking go. O tak. Częściej Garten of Banban wychodzi niż jeden odcinek tego. No cóż. Jej, jesteśmy! Dyszenie, wow.
Dłużej to już nie dam rady.
Da się dać. Tutaj nie da się umrzeć od niedoboru tlenu, pamiętasz?
Wytrzymasz.
Ale wciąż czuję, jakbym umierała.
Aha.
Po prostu o tym nie myśl.
Lub wyhoduj jaja.
O właśnie, to jest pomysł.
Chcę zobaczyć, co twoje ciałko jest w stanie zrobić.
Hej, daj jej spokój.
Ej, zostaw ją.
O, daj jej spokój, to ty.
Okej.
Okej, to był Jax, dobra.
No to wio.
To była Ragatha. Jasne, już sobie przypominam powoli.
Dobra, wkraczamy w niebieski.
Ona dalej się chce chyba z tego cyrku wydostać.
Hej, to coś nowego.
No.
Teraz mamy czerwony,
Wszystkie kolory tęczy będą.
O, pomarańcz.
No fucking way.
żółty.
Zieleń?
Wow, patrzcie!
No.
Teraz jest niebieska!
Niebieska już była.
Ej, to byłby dobry ending. Niech się udusi i będzie koniec całej serii.
A, chyba kolorki zmieniają się szybciej.
Najkrótszy odcinek.
Czemu tylko ja to robię? Czemu nie któreś z was?
No bo każdy z nas ma inny efekt.
No oni nie chcą uciec.
Na przykład Kinger się świeci, Ragacie włosy stają dęba, maska Gangle się kręci, a zooble zamienia się w prostaka.
A, dobra. Tak?
Kończyny mi się... się.
A co z tobą?
O, wulgarnie bardzo.
On nie chce wam pokazać, bo to zwykły tchórz.
Przecież fajniej jest mieć tajemnicę. A co wy, widzowie, myślicie, że to jest?
On pewnie ma białe zęby. Ja tak zgaduję, że on wtedy ma białe zęby.
Możesz przestać tak
Czemu stoicie jak te widły w gnoju, skoro czeka na was kolejna przygoda?
Jej, Caine! Cześć, Caine.
Dzisiejsza przygoda to Misterium Majętności Mildenhall!
Oho, co dzisiaj będzie?
Tak jest, ta wielka, straszna chata jest podobno pełna zjawisk paranormalnych, aż po same krzywe brzegi!
Uuu, spooky scary shit dzisiaj! Luigi's Mansion! Let's go! Dobra!
To właśnie wy macie rozwiązać zawiłe zagadki i schwytać wszelakie mary i koszmary tego domu.
Bardzo dobrze. Oho. Będziecie duszki buł łapać.
I po raz pierwszy w serii można...
Przeklinać?
Gdzie Zooble? Ta przygoda jest mega klawa i dojrzała.
No co można? Ja się chcę dowiedzieć.
Tak jak ono.
I się nie dowiem. Super. Mhm. Bardzo fajnie. <laughs>
Co?
E?
Ale NPC nie staną się nagle samoświadome, prawda?
No mam nadzieję.
Czy ja wiem? Ja to nie rządzę! Chociaż nie, czekaj! <laughs> Tak czy siak, zapraszam was do portalu.
No rządzisz.
Pora na przygodę!
Pora na przygodę! O! Ej, zaraz, zaraz, jakaś Peggy tam była martwa. Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest?
Przygodę!
Poczekajcie. Co jest? RIP Peggy 2019-22. Czy to jest jakieś nawiązanie właśnie do całej serii? Znaczy do jakichś innych serii od Glitcha? Dajcie znać w komentarzu, jestem ciekaw. Ale 2022 to jest 2 lata temu. Mroczna muzyka! Yo!
O, całkiem tu strasznie.
Mhm.
Ciekawe, czy Caine przygotował dla nas jakieś straszaki.
Nie, będzie nudno.
Mam nadzieję, że ta przygoda nie stanie się kolejnym koszmarem.
Oczywiście.
Nie jestem fanką horrorów i nie za dobrze reaguję na jumpscary, więc wiesz.
Znowu do Voida wylecisz. Zagraj w Banbana.
No weź, to nawet nie było straszne. Co, odkurzacza może też się boisz?
No nie.
Hej, bądź trochę milszy.
No nie gadaj, że będziesz jak Luigi.
Ostatnio sporo przeszła.
No nie tylko ona.
I w każdym odcinku będzie przechodzić.
Co, Gangle?
Wy też to słyszycie?
Oczywiście. Zahaczam kurde o kompa, sorry. Co to? Oho. Wielki pierd zielony.
Jestem Duszek
Co?
E?
i będę waszym przewodnikiem.
Cześć, duszek.
Czemu one nie wracają?
Haha! Oj, pamiętam moje pierwsze zaoczne.
E?
Ale nie wiem, czemu nie wracają. Ja tak nie miałem.
Zanim na przygodę pójdziecie, musicie wybrać drzwi, przez które przejdziecie.
No i cóż. Przez kóła pójdzie się.
Drzwi po lewej są normalne.
Peggy, wow!
Wojciech Gola, kurde, co jest?
Dla całej rodziny!
W wersji duch.
Prawej sceny koszmarne.
<laughs> Biseks Gola jako duch, nie wierzę.
Peggy, tylko dla dojrzałych żubry.
Zdecydujcie
No mówię, że Luigi.
Co? Nie mieliśmy złapać wszystkich duchów?
No bez jaj. Luigi's Mansion.
Które drzwi wybieramy?
Nie wiem.
Dalej oczy się nie naprawią.
Spróbujmy tak.
Ej, dobry pomysł to był.
Nie bój się, Gangle, ja się tym zajmę!
Gorzej, jeżeli drugie drzwi też takie same będą. No! Zawaliłeś jej oko. O. Brawo, brawo. Gratulacje.
Więc te są straszne.
Mhm. No shit, Sherlock.
Zooble, hono tu! Chcę tylko pogadać.
Mhm.
O, już wiem.
A mogłeś tak robić przez cały czas?
A, bo ona została.
Zooble, ja tylko chcę się dowiedzieć, czemu unikasz moich wszystkich przewspaniałych przygód.
Ej, bez jaj, ona chyba nie była na tych przygodach.
Możesz naprawdę zranić uczucia Bąbla.
Uczucia bąbla?
Uczucia bąbla.
Ja, dość o uczuciach Bąbla. Powiedz, jak ty się czujesz.
Jaka terapia?
Więc co tam masz w główce, Zooble?
Co jest?
Ja wolę nie.
<laughs> Przezabawne!
No, lepiej tak na siłę nie gadać.
Co dalej?
Nie, ja już ci mówiłam, z czym mam problem. Ty po prostu nie pamiętasz, bo już nieważne.
Mówi łom?
Mój mózg jest jak wścibska babcia na balkonie.
O.
Nic nie umknie tym patrzałkom.
Aha.
Więc co mogę zrobić, by me przygody były atrakcyjne dla ciebie?
Monitoring osiedlowy, tak?
Widzisz? Dokładnie o tym mówię. Mówisz tylko o swoich przygodach.
Ano.
Tutaj nie chodzi o przygody, tylko o coś, no...
No.
Ach, zapomnij. Pewnie nawet mnie nie słuchasz.
No bo to nie są jego przygody, to są właśnie ich przygody.
Zooble, ta pszczółka wygląda prawie jak moja!
Całego zespołu. Wow. Fajna pszczółka. Dobra, gdzie oni wylądowali? Do samej piwnicy na pewno tego mansion. Jakie ty masz oczy, kurde? Przekrwawione, chłopie. What the shit?
O, to... Nie.
Maska pomni. Co to jest? Zolfius z Banbana?
Ciekawe, co to za stwór.
No właśnie, co to jest?
Nazywam się Baron Theodor Mildenholm.
O, jestem właścicielem.
Interesowałem się łowiectwem od kiedy tylko pamiętam. Niektórzy mówili, że z czasem zmieniło się to w moją obsesję.
Okej. A przeszyn.
Kreaturę, którą przed sobą widzicie, tropiłem już od lat. Ni to człowiek, ni to zwierzę. Coś bezbożnego, wcielenie zła.
Ty bezbożniku.
Wziąłem na siebie brzemię spędzenia każdego mego oddechu na obronie mojej rodziny od tego pomiotu, mając nadzieję, że kiedy w końcu go zabiję, będę wolny od tego uczucia, tego wrażenia wszechogarniającej grozy.
O kurde.
Byłem w błędzie.
Pretty spooky. Ragatha tam w tle jest. I koniec.
Wiesz co? Chyba zaczynam myśleć.
No, a zaczynasz myśleć, brawo. Ogółem.
A co powiesz na szukanie drogi na górę, tam do reszty?
Ale to pewnie będzie z wiele pięter. Oj, tak się spodziewam. O, super.
Okej, wręcz przepięknie. Kocham te przygody.
Fenomenalne schody, moje ulubione.
Moglibyśmy tym tegesem pojechać w górę.
<clears throat> To trochę wygląda jak Doorsy w sumie. <clears throat> Nie stękaj tak, pomni.
Zamknięte, zamknięte! Oczywiście, że zamknięte. Wiadomo, że zamknięte!
To jest escape room, dziewczyno, ty znajdź jakieś tutaj poszlaki, nie wiem. Klucze w szufladzie, monety, cokolwiek, grzechotanie.
Wtorek, 4 grudnia.
O.
Pomimo tego, że parokrotnie postrzeliłem kreaturę w jej narządy i odciąłem jej głowę, by górowała na mej ścianie, to był dopiero początek moich problemów. Spuściłem swój wzrok z truchła na coś w pobliżu minuty, a gdy tylko zwróciłem się z powrotem do ciała, już go tam nie było.
O, o.
Pomiot dalej żył.
Damn.
Wróci, aby odzyskać to, co mu odebrałem. Jeśli ktokolwiek tego słucha, mam jedną prośbę.
Ona jak próbuje uciec, a Kinger jak tutaj słucha.
Nie spuszczajcie wzroku z głowy. To przestroga.
Wow, gość ma nieco kłopotliwe wyczucie czasu.
Dobra.
Znalazłam!
Jakby nie patrzeć. <laughs>
A to jest nieco kłopotliwa ciemność.
No to teraz się bawcie.
Co to jest? Czy to ty?
Nie. A, czekaj, masz na myśli, że cię teraz dotykam. Tak, to ja. To twoja ręka?
A, uff.
To moje oko.
Ta, ale które oko?
Ała, palec w oko.
Czy to serio ma... Możesz nie tykać mojego oka?
O, tak, sorki.
Co się stało?
Przypomniał mi się bardzo śmieszny żart.
Nie no, najlepszy moment.
To czemu krzyczysz?
<clears throat> Dla odstresowania.
Może jednak nie był wcale śmieszny.
O mój Boże.
Myślę, że powinniśmy trzymać się razem i powoli podreptać do pokoju z trofeami.
Myślisz.
Też tak myślę.
Powodzenia. Ale ile oni muszą przejść tam, żeby wrócić na górę? To jest ciekawe.
Co to było?
Co?
Coś znowu cię dotknęło?
Co?
Pewnie jakieś magnesy.
Eh?
Albo łódka.
<clears throat> Jaka łódka, what?
Cokolwiek to jest, musimy być bardzo cicho.
No to shut the fuck up.
Ja... Okej, nie gadasz 3 po 3. Ale z tobą to jest takie 50 na 50.
I?
Co ty?
Mamy tu muchę.
Nie sądzisz, że to trochę hała? O, masz rację, mucha.
Sami bardziej hałasujecie, tak tylko chciałem powiedzieć.
I mam cię. Chyba ją mam.
Brawo, chyba. A to będzie wielkie...
Nie widzę dłoni.
Co? Czy to wyglądało jak, nie wiem, jak ambush?
Przepraszam, możesz głośniej? Nie do końca usłyszałem.
Muchę!
Co jest?
Dawaj, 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 dawaj!
Pomni! To chyba ta kreatora z tych taśm!
Oh, what the fuck?
Dawaj, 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 dawaj!
Ale to wygląda.
O!
Ale to jest straszne. To wygląda jak coś z Doorsów, zdecydowanie.
Jesteś piękna, skarbie.
Nie, to nie zadziała.
Mam to! No chodź!
Czemu jesteś tak zahipnotyzowany?
A, tak!
Co jest?
Proszę się nie wychylać i zachować pozycję płodową, bo jedziemy w górę!
Płodową? A nie A, bo dobra, czaję, okej.
A? To nie góra! To wcale nie góra!
Dobra, czaję.
Użyłaś dobrej wajchy! Nie!
Nie! Co za debile.
Ja nie używam moich przygód, by torturować moich gości.
Tak, wcale.
Wszelkie męki, które sprawiam, są 100% przypadkowe. Jak każdy zbrodniarz wojenny.
Nawet o tym nie rozmawialiśmy.
O mój Boże.
Te całe przygody wiszą mi jak staremu psu jaja.
To jaki masz problem, zooble? Naprawdę próbuję sobie przypomnieć, ale ani ty, ani mój mózg mi nie pomagacie!
No właśnie. Domyśl się! To jest typowa strategia z kobietami.
To ja. Pamiętasz?
Ja nie lubię siebie.
Przygód. A.
Nienawidzę tego ciała, nie cierpię tych wszystkich części wymiennych.
Depression.
Chcę po prostu znaleźć coś, co będzie pasować.
O tak!
Nie wiem, kwadrata ci pasuje jakieś figury?
Teraz pamiętam, czy pamiętałem. To dlatego, że ten problem został już rozwiązany! Po prostu wymień niechciane części zooble na jakieś lepsze.
No właśnie! Bądź jak, nie wiem, zestaw Lego.
Próbowałem znaleźć coś, co lubię, od kiedy tylko tu jestem.
Nie masz kwadrata, widzę.
Więc wróćmy do przygód.
Trójkąt, kółko.
Zapomnij.
No nie masz kwadrata.
Zapomnij?
Tak, zapomnij.
Ale że co?
Caine, nikt nie lubi twoich głupich przygód.
A jak to nie?
Ha, ha, ha! Dobre, zooble.
Ragatha jest za miła, by coś powiedzieć. Jax tylko lubi wkupiać resztę trupy.
Aha.
Gangle nic nie mówi ze wstydu. Kingera powaliło, a Pomni po każdej przygodzie przynosi coraz to nowszą traumę.
Jest nowa. No w sumie.
O, zooble, zooble, zooble. Tworzenie przygód to moja sztuka.
Ale bez tego byłoby nudno.
Istnieje tylko dla nich i tylko to umiem.
Czyli to jest tylko jedyny powód twojej egzystencji.
To, co mówisz, może implikować, że jestem słaby w jedynej rzeczy, jaką robię dobrze i to... <laughs> To by było.
Zaraz sam będziesz potrzebował terapii. O-o.
A to czyja to w końcu miała być terapia?
O no. No właśnie!
A, tak! Musimy dotrzeć do sedna twoich zaburzeń behawioralnych.
Może twoich jednak.
Pokażę ci parę bazgrołów, a ty mi powiesz pierwsze słowo, które przyjdzie ci do głowy.
Okej. Kupa. Nie wiem. Pff. Albo Screech z Doorsów.
Co?
Aha.
O nie, co to za miejsce?
Do winiarni trafiliście? Nie, po prostu jakaś piwnica.
Nie jestem pewien. To jakaś piwnica.
Tak, brawo! Co jest, jak to nie pasuje?
Wszystko potoczyło się o wiele gorzej, niż sobie wyobrażałem. Moja paranoja ogarnęła mnie z tak ogromną siłą, że przestałem być obrońcą mojej żony i teoretycznych dzieci.
What the shit?
Każdy cień i każdy dźwięk był moim wrogiem.
Co to teoretyczne dzieci? Czym to?
W końcu też zastrzeliłem moją lubą, myląc ją z tym potworem. To ironia, czyż nie? Próbowałem ją przed nim chronić, a w rezultacie sam stałem się potworem.
Srogą kawę piję. Damn.
Pozostało mi tylko czekać, nie mając już czego bronić prócz mej własnej duszy.
Jak te zwłoki nie pasują tutaj do tej grafiki tego wszystkiego.
Jeśli dożyję, zgładzę bestię, która odebrała mi wszystko.
What?
A może weźmiemy jego broń?
Jasne, jak dla mnie spoko.
No, po co ma się zwłokom przydać broń? Weźcie wy. I nagle.
Proszę, nie używaj.
Bee! A to typowe.
Dobra, nie to nie.
<laughs> Ej, dobra, tego się nie spodziewałem. <laughs> Okej. Fajne wyśmianie.
Mamy tylko dwa strzały. Nie zmarnujmy ich.
Na siebie samych.
Ja.
Chociaż pytanie, czy te dwa strzały od razu wystrzelą się razem, czy z osobna?
Zostań za mną.
Jeśli z osobna, możecie na siebie samych. Co jest? Co to za martwe zwłoki?
No to właśnie chyba te dwa... Dobra, dwa naboje miały pójść na tamtego potwora, ale jednak nie.
Kinger? My myślę, że mamy problem też i to!
To też zostaw mnie. Poradzę sobie.
Na pewno? Jaki Resident Evil? Co jest? <laughs> No i po dwóch nabojach.
No. Nie poszło tak źle.
Oczywiście, że wstanie.
To znaczy zgładziłbym, gdybym nie wiedział, że potwór to tak naprawdę jeden z aniołów, boskich posłańców.
What?
Co?
I że ktokolwiek go skrzywdzi, będzie zabrany wprost do najzimniejszego odmętu piekła, gdzie spoczywa ma dusza. Wybaczcie, drodzy słuchacze, ale potrzebuję żywej powłoki w celu ucieczki z Alei Przeklętych, a wasze ciała to moja jedyna szansa, by tego dokonać.
Radio.
Poczekaj.
No to macie przesrane.
Jak on to nagrał, jeśli już był w piekle?
No. Mam coś wrażenie, że on to na żywo nagrywa.
Jesteście gotowi? Bo kolejny wdech, który weźmiecie na dole, będzie tym ostatnim, a wasze ciała staną się moje.
Mieliście iść wyżej, a nie ciągle w dół! Ciągle w dół wyjdziecie, mordy! O, ale słodziaśnie. O Jezu, jaka dobra herbatka.
Pyszna. Bardzo mi przykro, że twój mąż cię zabił i w ogóle.
Och, cóż mogę ci rzec.
Było, minęło.
Mężczyźni nigdy nie byli zbyt mądrzy.
Wiem coś o tym.
Co jest? Why?
Jeśli spotka waszych kumpli, mam tylko nadzieję, że nie zanudzi ich na śmierć swoim gdraniem. Ten człowiek potrafi zmienić jedną prostą historyjkę w trzyaktową grecką tragedię.
Why?
Na pewno zapytam, jak ich zobaczę. Dzięki za herbatkę. Było nam naprawdę miło.
<laughs> Pyszniutka.
<laughs> Nie ma za co. Wpadajcie, kiedy tylko chcecie.
Tak zrobimy.
Ta, na pewno wrócą. Mhm. Coś zrobicie, żeby ich wydostać?
Gratulacje, wy moje słodkie misie lubisie! Wybraliście drzwi pacyfistów i powinniście być dumni z tego, jacy świetni z was ludzie!
Brawo, bad ending.
Niestety, wciąż musimy poczekać, aż reszta z was zakończy swą przygodę, zanim dam wam pozwolenie, by wyjść.
Oh no. Zakończyli grę, muszą czekać na resztę graczy.
Ciekawe, jak długo im zejdzie.
No. No, patrząc chyba długo.
No nie za bardzo przypomina mi to piekło.
My dosłownie trafiliśmy właśnie do piekła!
Mhm.
Piekła! No jasne, że do piekła. Dlaczego nie miałabym być teraz dosłownie w piekle?
Hej, no spokojnie.
Ty już oszalejesz, pomni.
Myślę, że jest sposób, by wyjść z tego cało.
Uspokój się. Co? Hall of the Damned? Nie wiem, czy dobrze przeczytałem.
Poczekaj.
Po co ci ta strzelba? No dobra, to jest dalej broń biała. Okej.
Pozwól, że rzucę okiem.
Dosłownie. Mogłeś tą strzelbą już nawet.
Hej, na końcu tunelu są schody. To może się udać.
O.
Skoro nadal dychamy, to może my damy radę. Chociaż nadal się martwię słowami z nagrania.
Zobaczmy.
Ja chyba po prostu pobiegnę.
Pomnij, stój!
Ta już ma wywalone. Wywalone jajca.
Pomnij!
Nie no i Kinger będzie musiał tutaj wszystko ratować chyba. Oj, chyba tak. Co się z tobą dzieje? What the shit?
Pomnij! Hej! Wyłaź z niej!
No nie wiem, czy tak wygląda wolność.
Ty duszo!
Jezu.
Hej, już ci lepiej?
Chyba tak.
Nie.
Te dusze przyciąga cokolwiek żywego.
Co jest?
Atakują, bo chcą stąd wyjść, tak jak i my.
To zabierzcie ze sobą do słoika.
Rany. I na co mi były te 4 lata studiów, co?
Studia są bezużyteczne, tak.
Czemu? Każdy dzień, jaki tu spędzam, to koszmar za koszmarem! Wiedziałam, że tak będzie! On chce, żebym cierpiała.
O, mental breakdown.
Naprawdę jestem w piekle.
Nawet tak nie mów. To nie jest... No, w sumie teraz może i jest.
<laughs>
Zapomnij o tym. Co ty na to, żeby teraz odpocząć, skoro nic nas nie goni?
Nie pomagasz, chłopie. A nie, no tak, posiedźcie sobie jeszcze tak pół godziny. Reszta na was czeka, graczy, halo, spieszcie się.
To moja wina, że tu jesteśmy, prawda?
Tak, bo wskoczyłeś i zaciągnąłeś się za oko.
Bardzo mi przez to przykro.
Brawo.
Dlaczego nagle zachowujesz się całkiem inaczej?
<laughs> Inaczej, no fakt.
Hehe.
Zwykle nie pamiętam za wiele rzeczy. Ale zawsze, gdy jestem w ciemności, to wraca do mnie jedno wspomnienie.
Mhm. To? Uuu.
Gdy moja żona się zabstrakciła.
A no tak.
Nie pamiętam dokładnie, jak to było, ale byliśmy razem w moim forcie.
Zabstrakciła.
Było tam ciemno.
Kurka, rurka.
Ta ciemność jakoś ją uspokajała. Ostre, postrzępione krawędzie wygładziły się i nie wydawała się ani trochę groźna.
Ona lubi dark mode, a nie light mode.
Nie była już tym, czym dawniej, ale była na tyle sobą, by dać się dotknąć ten jeden ostatni raz.
Mhm. Pogłaskać. O.
W ciemności zawsze wracam do tego jednego momentu.
Aw.
Miałeś żonę? W sensie tu w cyrku?
Ta, była zabawna, kreatywna, kochała owadoznawstwo. Bałem się owadów, ale ona mnie do nich przekonała. Ech, to wspomnienie nie jest zbyt miłe, ale jedyne, nad którym mam kontrolę.
I dlatego chciałeś ubić muchę?
Okej.
Wiem, jak można się czuć w tym cyrku.
To jest ten moment odcinka, gdzie właśnie siedzą i jest tak na chwilę poważnie.
Czasami jest tam dość do bani.
Co?
Tak jak wtedy w Voidzie.
Ale nie musi. Niekiedy liczysz się dla innych ludzi.
A w...
Dobre wspomnienia są potrzebne. Trzymaj się ich.
Mhm.
I staraj się doceniać ludzi.
To prawda.
Bo nigdy nie wiesz, kiedy znikną.
O Jezu, jakie to jest aż za mądre.
Najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to sprawić, by ktoś tu czuł się niechciany.
Ej, halo, czemu jest tak poważnie?
Cieszę się, że tu ze mną jesteś.
To miało być śmieszkowe. <laughs> I to boom jakiś powinien być nagle. Boom! Zepsujcie tą scenę! No!
Wiesz co? Myślałem o tym, co mówił baron. To szło: kolejny oddech, który weźmiecie na dole, będzie tym ostatnim.
Mhm.
Może da się przejść, wstrzymując oddech.
I dopiero teraz sobie o tym przypomniałeś?
Cóż, myślę, że nie jestem w tym zbyt dobra.
A co jeśli na chwilę przestaniesz o tym myśleć?
Po prostu. Wstrzymaj oddech i leć przed siebie.
Jak wrócimy już razem do cyrku, to wrócisz do bycia szalonym sobą. A o tym, co przeszliśmy, na bank zapomnisz, co nie?
Tak. Nie, bo on uzna to za dobre wspomnienie.
Nie martw się o mnie. Póki ty pamiętasz, wszystko będzie dobrze.
O.
Jesteś bardzo silna, pomni. I wiem, że na pewno dasz sobie radę. Trzymaj się mnie.
Dlatego dawaj, wstrzymaj oddech na 15 minut.
Przejdziemy przez to razem. Gotowa?
Nie, potrzebuję posiedzieć jeszcze pół godziny. Co jest? Jaka muzyka? Ły. Kuźwa. Co to ma być? Hall of the Damned. No, faktycznie. O, zmieniasz te kolory czy nie? O, zaczęła zmieniać. Ten to w ogóle nie ma problemu. Yo, co się z nim dzieje? Czemu on się tak świeci? E? A i przeszli. I tyle? Przecież to nie był długi dystans.
O, Pomni, Kinger! Wszystko w porządku?
Już to są?
Było strasznie?
W sumie to jest dobrze.
Jedne schody do góry.
Co tu się stało?
What the shit?
Tym się nie przejmuj.
Pomni była bardzo dzielna. To znaczy, chyba tak?
Się zabawiają z Jaxem. No nie chyba, tylko
Byłaś?
W pewnym sensie.
wstrzymała oddech na 15 sekund. <laughs>
Hej, Ragatha.
Tak?
Chciałam ci tylko powiedzieć.
E?
Dziękuję, że zawsze masz mnie na uwadze. Czuję, że nie za bardzo byłam ci wdzięczna za wszystko, co dla mnie zrobiłaś.
Ojoj.
O, dziękuję, Pomni. Ja tylko chciałam wiedzieć, czy dobrze się czujesz.
Jak się nie spodziewała.
Zależy nam na tobie.
Pamiętaliście może o mojej masce?
Nie, shut the fuck up.
Ja teraz myślę, czy ta cała przygoda z Dzikim Zachodem była w ogóle dostatecznie angażującym wyborem.
<laughs>
Kurka rurka, wygląda na to, że wszyscy już skończyli i wracają do domu!
Kurka rurka!
Szybko, udawaj, że to zwyczajna sesja terapeutyczna.
<laughs> Kurka rurka!
Okej.
No i jak tam moje skibidi sigmy?
Przeszło to. Nie, nie, nie. Pfu, hatfu.
Więcej nas tak nie nazywaj.
No, no, +1. Proszę.
Fajnie się bawiłaś na przygodzie z czubkiem?
Tak, właściwie nie było tak źle.
No nie, prawie dedłam. Jak zwykle zresztą. I co, i czwarty odcinek w przyszłym roku. To na 100%. Koniec? I to wszystko? Taki abrupt ending? No! Dobra, kredyty oczywiście, bo tu trzeba wszystkich tutaj po kolei skredytować. Czy będą tutaj po polsku? Na dole? W napisach? Nie? Gdzie jest lista osób, które tutaj mówiła po polsku i tak dalej? Nie ma dopisanego synchronizacja napisów pani Zuzanna Piskała. Gdzie jest reszta? Tłumaczenie. O, jest Moron. Jest bratek. Yo. I tyle. I tyle. Po prostu. Nie ma aktorów naszych polskich. God damn it. Dobry odcinek. Ej, kurczę. Trzyma to dalej poziom. Jednak wydawanie co pół roku chyba w sumie odcinka wychodzi na dobre tej serii, tak myślę. Dalej to utrzymuje swój fajny poziom. Chociaż no ta końcówka taka płaska trochę była, przynajmniej według mnie. Ale oczywiście no czekam na dalsze tutaj filmiki, więc słuchajcie, jeżeli wam się spodobało, dajcie łapkę w górę. <laughs> Kurczę, no pomysł na odcinek był spoko, Luigi's Mansion. Jeżeli czegoś się ciekawego o życiu nauczyliście, jakieś mądre przesłania macie, to zachowajcie dla siebie i tyle. Fajnie było. Pa!